Czemu? Bo jak się zajmiecie pracą nad sobą, jak będziecie obojętnie jaki inny temat przepracowywać, to tamte rzeczy na pewno zaczną się włączać. Zaczną się włączać, a jak się zaczną włączać, zaczną was po prostu demotywować. Jak was zaczną demotywować, to jest ogromna szansa, że ulegniecie i po prostu strzelicie w ten kąt. Potwierdzając sobie jednocześnie, że tak, no te wyobrażenia są słuszne. Mnie się nie uda, nie, to nie, to nie, to nie dla mnie. I tak zrodzi się nowa racja, racja niemożności, która się potwierdzi kolejnym takim działaniem. Oczywiście potem takie osoby, że tak powiem, jakby chcąc dzielić się własnym doświadczeniem, uczą innych, co tu jest możliwe, a co nie, prawda? No, jest i pewien problem. No niektórym się udaje, prawda? Trzeba to sobie też jakoś wytłumaczyć. Ale i na to znalazła się rada. Mówi się o nich, że to są wyjątkowi szczęściarze, takich jest raz na 1000, prawda, się zdarza. No ale to na pewno nie ja, ja takich mechanizmów nie mam, ja takim szczęściarzem nie jestem, prawda. To jest jakaś tam klasa wyższa, prawda, szczęściarze. I im się udaje, bo to są szczęściarze, ale mnie i normalnym innym ludziom nie, prawda. Także wszystko się da wytłumaczyć. Przy takiej teorii można już spokojnie żyć w poczuciu niemożności, prawda? Wszystko gra, wszystko wytłumaczone. Więc nawet jak się jakiś rodzynek trafi, to oczywiście jest to szczęściarz. Oczywiście jak taka osoba potem ma swoje dzieci, uczy je, mówi: ty tutaj na takie szczęście nie licz, bo to mają nieliczni, ty się licz z tym, że będziesz żył w poczuciu niemożności. Nie? Takie nauki rodziców pewnie wam są znane, uziemiające, jak to mówią. No i życie toczy się dalej, w kontekście oczywiście tych tutaj wyobrażeń. Czy jest to słuszne? Na pewno nie, ponieważ są to tylko ograniczające przekonania, ale niestety w dyktando, które te osoby będą żyły i ponieważ ten świat będzie im się wydawał realny, więc innych wokół siebie też będą uczyć i instruować, że taki jest realny świat. Oczywiście pojęcie realności jest pojęciem względnym, jest pojęciem niezwykle względnym. O tym też warto tutaj sobie powiedzieć parę słów, ponieważ to Wam tutaj troszeczkę rozjaśni pojęcie względności i pojęcie, prawda, Możności i niemożności w troszkę innym kontekście. Wielu mistyków i wielu ludzi rozwijających się duchowo często używa takiego bardzo dziwnego stwierdzenia. Dziwnego, ponieważ jakby z punktu rozumu niepasującego do kontekstu i sytuacji. Mianowicie bardzo wielu mistrzów twierdzi, że cudów nie ma. Tak, bardzo wielu mistrzów twierdzi, że cudów nie ma. Że nie istnieje pojęcie cudu tak naprawdę. I ja się z tym zgadzam. Nie istnieje pojęcie cudu. Wiecie, skąd się to przekonanie wzięło tak naprawdę? Jak ono wyewoluowało?
To jest kwestia podejścia chyba w ogóle, nie? Czy jest to cud, czy nie.
Ono wyewoluowało z innego powodu. Ponieważ od pewnego czasu społeczeństwo zaczęło sobie tworzyć tak zwane normy normalności. Dlatego powstało też pojęcie cudu. Kiedyś nie było pojęcia cudu. Kiedyś to, co my nazywamy cudami, było normalne, że pewna grupa ludzi to potrafi. Było to tak normalne, jak każda inna rzecz. Nikt z tego jakiejś wielkiej sprawy nie robił. No, było wiadomo, że ktoś tam, ten czy tamten to potrafi. Ja tego nie potrafię, potrzebowałem tego, szedłem do niego. A jak się już nauczyłem, wszedłem na ten poziom, że potrafię, no to fajnie, nie? To robię. Nikt z tego wielkiej sprawy nie robił. Dopiero po jakimś czasie zaczęła się tak zwana normalizacja społeczeństwa i na pewno w dzisiejszym świecie zauważacie to bardzo mocno. Istnieje pewna grupa działań, która nazywa się, powiedzmy sobie, życiem w normie. Znacie to, prawda? Jest to zwykła codzienność. Praca, nie wiem, szkoła, dom, rodzina, no nie wiem. Jak logicznym jest to, że nikt się nie teleportuje, tylko jeździ samochodem albo zasuwa piechotą, prawda? Logicznym jest to, że nikt się nie samouzdrawia, tylko, prawda, idzie do lekarza, bierze tabletki i to jest uzdrowienie. Logicznym jest, że nikt nie używa kreacji, tylko ludzie po prostu ciężko pracują na swoje utrzymanie i to jest normalne. Rozumiecie? Logicznym jest, że nikt nie rozmawia z Bogiem sam, tylko idzie do kościoła i w ten sposób, używając różnych formułek i doktryn, się modli. I tak dalej, i tak dalej. To jest właśnie cały system tak zwanej normalizacji społeczeństwa. I żyjąc w ten sposób, w społeczeństwie wytworzyły się takie pewne pojęcia, co to jest normalne życie.
I teraz druga strona medalu. Wszystko, co wykracza poza to pojęcie normalnego życia, jest uznawane coś jako coś w rodzaju właśnie już para. Para, czyli ponad. I teraz wyobraźcie sobie, że w takim społeczeństwie pojawia się człowiek, który na przykład umie lewitować, umie uzdrawiać, umie materializować przedmioty. Co za anomalia, nie? Chodząca, wstrętna, prawda? Niszczy cały światopogląd ludzkości, nie? Ludzie sobie już dawno ułożyli, co jest normalne, a co nie, a przyszedł taki i wszystko burzy, nie? Oczywiście ktoś by mógł powiedzieć, dlaczego taka normalizacja postępuje? Dlaczego ludzie się na to zgadzają? Dlaczego ludzie, że tak powiem, lgną do takiego życia, skoro ono jest ograniczające? Istnieje parę odpowiedzi, chociaż te odpowiedzi, które powiem, na pewno nie są wyczerpujące, bo to jest bardzo szeroki zakres tutaj różnych intencji. Ale po pierwsze, jest to wygodne. Jest to wygodne dla samych ludzi. Ludzie z góry mają ustalone, co jest normą, co nie. Od dzieciństwa się tego uczą, mają to już zakorzenione. Wiedzą, jak w tym świecie się obracać. Boją się tego również ludzie, którzy boją się zmian. Świat taki znormalizowany łatwo przewidzieć. Wiadomo, co tam jest normą, czego się spodziewać, czego nie. I niewiele tutaj trzeba zmieniać, a można w tym żyć. Za cenę ograniczeń oczywiście. Mają oczywiście w tym interesy wszelkiego rodzaju ugrupowania, struktury różnego rodzaju. Na przykład strukturom religijnym bardzo zależy na tym, żeby taka normalizacja następowała, ponieważ jeżeli takiej normalizacji by nie było, to za chwilę po prostu ludzie, rozwijając się, wychodząc poza te normy, sami by umieli dużo więcej niż proponują religie. Religie stałyby się niepotrzebne. A to niestety bardzo przeczy interesom religijnym. W związku z tym lepiej, żeby ludzie żyli w takiej normalizacji, a coś ponad, coś para, to widzieli właśnie potrzebę szukania tego w religiach. Czy firmy farmaceutyczne na przykład mają w tym cel? Też. Lepiej, żeby człowiek był nienauczony samouzdrawiania, nie znał tych prawideł. Lepiej, żeby dla niego normą było polecieć do lekarza i kupić plik tabletek za jakąś ogromną gotówkę i zjeść je, prawda? Bo wtedy i lekarz, i firmy farmaceutyczne zarabiają, a poza tym wiadomo, że to jest tylko zaleczone na planie fizycznym, niewyleczone w psychice. W związku z tym za jakiś czas znowu się rozwinie, wiadomo, bo wzorce to spowodują. No i znowu ten człowiek będzie musiał pobiec do lekarza i znowu kupić plik tabletek. I tak kółko. Za jakiś czas choroby się przez to u ludzi powtarzają, bo nad nimi nie pracują.
Mają w tym interes? Mają, prawda? Właściwie większość ludzi staje się stałymi klientami, tylko różnica jest taka, że jeden jest częściej stałym klientem, a drugi jest rzadziej stałym klientem. No już w ogóle miodzie, jak są ludzie schorowani i są to choroby wymagające stałego, że tak powiem, jedzenia tabletek, no to to już jest klient stały do końca życia. Nie? I teraz wyobraźcie sobie, taki człowiek uczy się samouzdrawiania i on w pewnym momencie po prostu nie potrzebuje tabletek, ponieważ jego zdolność samouzdrawiania wyszła na taki poziom, że sam sobie radzi i eliminuje tę chorobę. No przecież firmy farmaceutyczne nie byłyby zadowolone z takiego obrotu sprawy, prawda? Klient stracony na całego.